Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zadanie na ekranie. W pierwszej kolejności bardzo dziękuję za komentarze pod filmikami, dziękuję za propozycje, za pomysły, które tam piszecie. Ja bardzo się cieszę, że mogę zrobić coś, co Wam się przyda podczas nauki języka niemieckiego, a więc w dalszym ciągu zachęcam do pisania komentarzy, Waszych propozycji na dalsze odcinki. Dzisiaj właśnie zgodnie z Waszymi propozycjami cztery przysłówki sposobu. Są to takie słówka w zdaniu, za pomocą których opisujemy, jak coś robimy, w jaki sposób coś robimy. Czyli na przykład mogę robić coś szybko, powoli, prosto, trudno i tak dalej. Tak jak w każdym odcinku, najpierw przedstawię Wam te przysłówki, a potem kilka zdań przetłumaczymy sobie z języka polskiego na język niemiecki moją własną metodą szkieletowo-blokową, a więc zapraszam bardzo serdecznie. Tutaj widzicie te nasze cztery przysłówki sposobu. Pierwszy to jest schnell, czyli szybko. Tutaj jeszcze takie małe uzupełnienie. Nicht so schnell oznacza nie za szybko i tutaj to nicht so możemy używać właśnie praktycznie z każdym przyimkiem. Oznacza to po prostu nie za szybko, nie za powoli, nie za trudno, nie za łatwo, a więc możemy sobie tę konstrukcję też w przypadku innych przysłówków używać. Nie za szybko. I trzy kolejne. Langsam oznacza powoli. Einfach oznacza prosto, łatwo. Oczywiście prosto w sensie, że coś nie jest trudne, czyli jest proste. I ostatni przyimek, przysłówek, to jest schwer, czyli ciężko, trudno. Jeżeli chodzi o wymowę, w słówku schnell e jest krótkie, ponieważ są dwa L, czyli takie zwykłe e, schnell, nicht so schnell, w tym słówku so o jest długie, czyli nie mówimy zo, tylko so. Jeżeli chcesz się dowiedzieć czegoś więcej na temat wymowy, zajrzyj do mojej playlisty Wymowa, tam jest właśnie omówione różnice między długimi i krótkimi samogłoskami. W słowie langsam a jest też długie, czyli langsam. W słówku einfach chyba wszystko jest einfach, czyli proste. I w słówku schwer też zwykłe, krótkie e. Przejdźmy teraz do tłumaczenia zdań.
Pierwsze zdanie. Jeszcze szybko zrobię pranie i pójdę na spacer. Podzielę to zdanie na dwie części. Tutaj teraz nie będzie widać. Jest to i. To jest jakby spójnik zdania, który łączy nam dwa krótkie zdania w jedno długie. I oznacza und. I najpierw zajmiemy się tą pierwszą częścią. Najpierw szkielet zdania, czyli wykonawca czynności i sama czynność. Zrobię. I oczywiście wykonawca czynności to jest ja. W języku polskim często omijamy wykonawcę czynności, czyli ja zrobię. W języku polskim to jest w czasie przyszłym. W języku niemieckim możemy tutaj także użyć czasu teraźniejszego, czyli po prostu ja robię. Ich mache. Teraz następny blok, czyli robię pranie. Ich mache Wäsche. Albo z rodzajnikiem określonym ich mache die Wäsche. I teraz nasz przysłówek szybko to jest schnell. Te przysłówki nie odmieniają się, nie mają żadnych końcówek, a więc po prostu użyję tego słówka schnell. Ich mache die Wäsche schnell, ale bardziej naturalną wymową jest, czy takim budową zdania jest, kiedy to schnell postawię jak najbliżej czasownika, ponieważ te przysłówki oczywiście opisują czynność, czyli opisują jakby czasownik. Ich mache schnell die Wäsche. I ostatni blok, jeszcze, jeszcze oznacza noch. I tak w języku polskim jeszcze szybko postawimy to noch przed właśnie słówkiem schnell, czyli noch schnell, jeszcze szybko. Ich mache noch schnell die Wäsche. Teraz druga część zdania und i pójdę na spacer. Tak w przypadku poprzedniego zdania czas teraźniejszy w języku polskim mogę zastąpić, czas przyszły w języku polskim mogę zastąpić czasem teraźniejszym w języku niemieckim i iść na spacer to jest spazieren gehen, czyli und gehe spazieren.
Jeżeli wykonawca czynności się powtarza, czyli ja, ja, w drugim zdaniu tego wykonawcy czynności nie muszę jeszcze raz wspominać, ale oczywiście mogę, czyli tutaj w tym miejscu po und byłoby jeszcze ich, ale oczywiście mogę sobie to pominąć. Ich mache noch schnell die Wäsche und ich gehe albo und gehe spazieren, czyli jeszcze szybko zrobię pranie i potem i pójdę na spacer. Przejdźmy teraz do zdania drugiego. Mój przyjaciel buduje dom, nie idzie to za szybko. Zacznijmy od pierwszego zdania. Wykonawca czynności i czynność. Czynnością jest buduje i wykonawcą czynności jest mój przyjaciel. To jest jakby jedna część. Mój przyjaciel to jest mein Freund. Freund ma rodzajnik der, czyli tutaj właśnie po mein muszę użyć takiej końcówki jak ein, mein, ein, czyli nie e, tylko bez żadnej końcówki, ponieważ jest to der, mein Freund, buduje jest baut. Mein Freund baut. Teraz się pytam, kogo co buduje i potrzebuję właśnie jakiś obiekt czynności, czyli coś, co bierze udział w czynności. Oczywiście pasywny udział, czyli akuzatyw, kogo co, wen oder was, kogo co buduje. I dom to jest das Haus. Mein Freund baut ein Haus. I pierwsze zdanie już mamy gotowe. Teraz drugie zdanie. Nie idzie to za szybko. Myślę, że przetłumaczę to tak w całości. To nie idzie tłumaczymy w języku niemieckim jako das geht. Tutaj może to napiszę pod spodem. Das geht. Jest to bardzo często używane, to jest taka powiedzmy stała fraza, można nawet się tego nauczyć na pamięć. Das geht. I tutaj możemy właśnie teraz użyć tego nie za szybko. Das geht nicht so schnell. Tutaj oczywiście, gdzie jest to schnell, możemy użyć także innych przysłówków, jeżeli oczywiście nawiązujemy do innej czynności, na przykład das geht nicht so langsam, czyli to nie idzie za powoli, albo na przykład das geht nicht so einfach, to nie idzie tak łatwo to nie idzie. To też jest dosyć często używane, szczególnie w kontekstach, jeżeli ktoś nam coś zarzuca, na przykład mówi, ach, mówi na przykład, ach, pracujesz tak powoli, nie idzie tego zrobić szybciej. I wtedy można powiedzieć, das geht aber, das geht nicht so einfach. Tego nie da się zrobić tak łatwo, nie za łatwo.
I kolejne zdanie. My sami składamy meble, to da się łatwo zrobić. Składać meble, tutaj chodzi na przykład o takie meble, jeżeli się kupi w częściach, na przykład z pewnego sklepu szwedzkiego i wtedy trzeba sobie samemu te meble poskładać, poskręcać. To właśnie używamy tutaj takiego słówka zusammenbauen. Tutaj może napiszę zusammenbauen. Mam nadzieję, że to zdanie widać. Zusammenbauen, tu z boku. Zusammenbauen. I to jest czasownik rozdzielnie złożony, czyli bauen wędruje na początek zdania, jest dopasowywany do osoby, a zusammen stoi na ostatniej pozycji w zdaniu. Wykonawca czynności to jest my i czynność składamy, budujemy, czyli my składamy, wir bauen zusammen. Wir bauen zusammen. Teraz jest oczywiście pytanie, kogo co składamy, wen oder was, czyli akuzatyw, obiekt czynności. I meble to są po prostu Möbel, albo można też powiedzieć do rodzajnika z rodzajnikiem określonym, czyli die Möbel, ponieważ z kontekstu wynika, że to są już te konkretne meble, które kupiłem i które są już u mnie w domu, które należą do mnie, więc mogę użyć rodzajnika określonego. Wir bauen die Möbel zusammen. I tutaj jeszcze takie dosyć ciekawe słówko sami. One ma w polskim dwa znaczenia. W języku niemieckim te dwa znaczenia właśnie, do tych dwóch znaczeń używane są dwa różne słowa. Sami może oznaczać sami w sensie bez nikogo, bez towarzystwa innych osób, ale może także oznaczać, że sami, czyli bez pomocy jakichś, nie wiem, specjalistów czy montażystów. I właśnie jeżeli użyjemy słówka allein, to oznacza, że budujemy to sami, czyli bez towarzystwa innych osób, czyli nikogo poza mną, albo nie wiem, mną i moim pomocnikiem nie ma w pokoju. A to drugie właśnie jest selber, czyli bez pomocy kogoś, selber, albo też może być selbst. Oba słówka można używać, aczkolwiek to słówko selber jest bardziej takie używane częściej w języku potocznym. Czyli wir bauen die Möbel selber zusammen.
Tutaj właśnie wykreślę te słówka, aby nam nie przeszkadzały. I oczywiście teraz ta druga część, to da się łatwo zrobić. To da się, das kann man. W języku niemieckim nie używamy takiej typowej konstrukcji da się. Oczywiście można to też z czasownikiem lassen, das lässt sich, ale taka typowa konstrukcja to jest właśnie das kann man, czyli to można łatwo zrobić. Das kann man machen. To słówko machen musi być na końcu zdania, ponieważ tutaj jest kann, to jest czasownik modalny i czasowniki modalne wymagają takich czasowników treściowych, czyli tak jak na przykład machen, i te czasowniki treściowe zawsze stoją na końcu zdania nieodmienione. I tutaj, gdzie jest ta luka, tutaj wstawimy to słówko łatwo, czyli einfach. Das kann man einfach machen. Das kann man einfach machen. Jeszcze możemy to jeszcze jakby wzmocnić to znaczenie i tutaj wstawić jeszcze słówko ganz. To można całkiem łatwo zrobić. Das kann man ganz einfach machen. No. To ganz einfach nawet używane jest czasem właśnie jako taka stała fraza. Ganz einfach. Możemy nawet użyć tej konstrukcji z poprzedniego zdania. Das geht ganz einfach, czyli to da się bardzo prosto zrobić. I za chwilkę kolejne zdanie. Zdanie czwarte, ostatnie na dzisiaj. Moi rodzice pracują ciężko każdego dnia. Wykonawca czynności i czynność, czyli czynność jest pracują, arbeiten i wykonawca czynności moi rodzice. Meine Eltern arbeiten. Zwracam tutaj szczególną uwagę na wymowę tego słówka arbeiten, ponieważ wymawia się ono arbeiten, czyli pierwsza sylaba, a nie te kolejne, bo często właśnie słyszę wymowę arbeiten, ale to jest arbeiten, arbeiten, a nie arbeiten. Meine Eltern arbeiten, czyli moi rodzice pracują. Teraz następny blok to jest każdego dnia. Każdego dnia oznacza jeden Tag, czyli meine Eltern arbeiten jeden Tag.
Moi rodzice pracują każdego dnia. Słówko ciężko to jest schwer, czyli mogę powiedzieć, tutaj muszę uzupełnić to słówko jeszcze oczywiście w zdaniu, czyli mogę powiedzieć: Meine Eltern arbeiten jeden Tag schwer. Mogę też kolejno zamienić: Meine Eltern arbeiten schwer jeden Tag. I to było nasze ostatnie zdanie na dziś. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejszą lekcję i tak jak już wspomniałem, jeżeli macie inne propozycje tłumaczeń, pytania, nowe propozycje tematów, zapraszam do komentowania. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, jeżeli jest to Twój sposób nauki, podnieś łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, aby także moje materiały dotarły do innych użytkowników i mogli z nich korzystać. Bardzo Ci dziękuję za uwagę i do zobaczenia.